A więc tak oto wygląda moja toaletka, powiedzmy to z przodu. Tutaj mam taki, jakby to nazwać, obraz, który sobie wzięłam i postawiłam. Tutaj z prawej strony mam jeszcze, jak widzicie w pudełkach, różne pudełka po Glossy Box, jak i pielęgnacja. Jeszcze to nie znalazło swojego miejsca. Pod spodem tam mam rzeczy z Denko, taki śmietnik z papierami i takiego tam różnego rodzaju jeszcze rzeczy, które czekają na swoje miejsce. I jeszcze tutaj na krześle, jak widzicie, mam kilka rzeczy, które się nie mieszczą, powiedzmy, albo nie znalazłam dla nich miejsca. Tam widzicie tam to właśnie opakowanie, to pudełko, w którym pokazywałam ostatnio rzeczy nieużywane, a w tym obok tutaj są jeszcze kilka lakierów, na górze próbki, sztuczne paznokcie. I tak to wszystko mniej więcej wygląda. Lusterko pochodzi ze sklepu Castorama, chyba kosztowało 35 zł albo coś w tym stylu. Ja teraz wezmę i to lusterko sobie odstawię i pokażę Wam dalej co i jak. A więc tutaj po lewej stronie, jak widzicie, mam takie fajne pudełeczko. Telefon sobie wezmę i odstawię. I to pudełeczko kupiłam za euro, no jest chyba od jakichś tam perfum. Tutaj na górze właśnie mam trzy perfumy, które stoją po bokach, cała reszta, a czy cała reszta to nie wszystko, ale mniejsza o to. Tutaj, jak już wspominałam, ten obraz, który sobie postawiłam, żeby nie było mi tak tu biało. Pędzle z Hakuro, z Bare Minerals, Essence i coś w tym stylu oczywiście. Brudne do prania. I tutaj mam kilka szminek, tam z tyłu są szminki z Maca, szminki z L'Oreala, z Diora, najnowszy podkład, Bourjois, jakieś tam takie w kredce szminki. I tutaj mam nawilżający krem na dzień z Clinique, z tyłu jest tam tonik do tego i woda micelarna polecana przez moją siostrę, więc mam nadzieję, że spisze się u mnie. Teraz Wam wezmę, pokażę, co mamy tutaj w środku. I zacznę tutaj od tej lewej strony. Mam nadzieję, że mi się uda Wam wszystko pokazać, ponieważ mam tylko jedną rękę. Więc tutaj mam gąbeczkę z Real Techniques. Tutaj jakieś takie płatki, których nie używałam.
Płyn do zmywania z Clinique, tutaj jakiś płyn micelarny, gąbeczka z Eveline nowa, gąbeczka z użytku z Eveline, płatki, jakieś tam próbki, próbeczki, pincetki, kolczyki, zalotka i tego tam typu rzeczy. Tam z tyłu mam same próbki perfum i nie tylko. Tutaj mam następną przegródkę. Oczywiście wszystkie pudełka, te, które widzicie, te różowe, w których są moje rzeczy, pochodzą z Glossy Box, po Glossy Boxach, po zawartości Glossy Boxów. I tutaj mam róż z Moi, bronzer z Moi, róż z Miners, z Mariza, to jest ryżowy, co to jest ryżowy? Puder ryżowy. Bardzo fajny. I z Catrice Prep and Prime. Tutaj mam, to jest z Holika Holika również róż. Tutaj mam z Cashmere, to w Glossy Boxie było, które odebrałam, powiedzmy to w Polsce ostatnio będąc. Jeszcze nie używałam tego. Puder z Chanel, dość duży, nie wiadomo kiedy go zużyję. I tu jest bronzer z Bare Minerals. I tutaj mam puder z Kryolan, kuleczki z Guerlain, jakieś tam próbki, próbeczki z Maca, z Clinique i tego typu rzeczy. I to jest bloker do ust w kolorze pomarańczowym. To z takiej akcji było. I tu też jest jakiś mineralny niby to róż. I z tyłu, nie wiem czy będę pokazywać, mam klej, duo, jakieś tam sztuczne rzęsy i pudełka puste po produktach. Ja mam taką manię, że lubię właśnie niektóre pudełka zostawić sobie. Pierwsze dwie są z Peach Pie. Tutaj jest Essence, Rimmel, to jest chyba z Lidla, Rimmel, Rimmel, dwie te nowe właśnie z Golden Rose i Frocher, trzy z Moi, Barrier, Maybelline, to jakaś dziwna firma, nie pamiętam, ale ona chyba znana. I te sześć, przepraszam, błyszczyko pomadki z firmy Celia, które są bardzo fajne. Tutaj po boku mam masełko do ust z The Body Shop, błyszczyk z L'Oreal, ta szminko pomadka z Bourjois, dwa baby lipsy, takie pojemniczki okrągłe z Oriflame. I tutaj mam z Balea taki pomarańczowy, ja bym powiedziała taki wosk bardziej, to jest do ust, Balmi oraz lip butter z Nivea, który jest tragiczny według mnie. I tutaj tam z tyłu, nie wiem czy widzicie, nie będę tego wyciągać, są różnego rodzaju błyszczyki od Catrice, Rimmel i tego typu tam rzeczy.
I tutaj obok mam podkłady i kamuflaż i takie typu rzeczy. Tutaj mój podkład ulubiony, jeden z Yves Saint Laurent. Później mamy L'Oreal, Rimmel Wake Me Up, dwa pakowania, Estée Lauder Double Wear. Z Marizy to jest korygująca baza pod podkład. Z Collection 2000, znany chyba każdemu. Z Collection, przepraszam, to jest ten, jak to się nazywa? Nie kamuflaż, tylko wiem, o co chodzi, zapomniałam nazwy. Z L'Oreala baza, taka nie tylko pod makijaż, ale ogólnie bardzo fajna. Krem z BB, który jest bardzo fajny. Primer z firmy Bare Minerals. To jakiś tam kremik BB z Bioter. Taka mała próbeczka Benefit z Marion, płatki z pudrem, krem CC z L'Oreala, który jest beznadziejny, bo za ciemny, i CC krem z firmy MAC. Co tam z tyłu za podkładami było, to wziąłam i wyciągnęłam, aby Wam pokazać. I tam znajdują się różnego rodzaju pojedyncze cienie, jak tu widzicie, na przykładowo ten z Essence zielony, jakieś tam duo chyba z Glossy Box, cienie, cień z Calvina Kleina, z Heima, Naked 2. To jest paletka z Inglota samemu tam zebrana, powiedzmy to. Tutaj są te matujące ściereczki, ja na to mówię, to nie są ściereczki, ale wiem, o co chodzi. Z Inglota do brwi paletka, tutaj duo, tutaj paletka z NYXa i paletka z Diora i dwa sypkie cienie z Gosha.
I tutaj
Z boku od tych podkładów mam taką część, w której jest praktycznie wszystko do oczu. Tutaj jest kamuflaż, który powinien leżeć w drugim tej przegródce, ale leży tutaj. Mam taki zestaw z Anastazji Beverly Hills do brwi. Niestety byłam taka mądra, że stwierdziłam, że dla blondynek te cienie, te co są po środku, są dla mnie za jasne i wzięłam dla brunetek. No i okazało się, że jest to trochę za ciemne, ale fajne są tutaj te szablony, które strasznie mi się podobają i które staram się używać jak najczęściej. Tutaj mam z Golden Rose, co Wam pokazywałam ostatnio. Jest to do brwi ten cień, chyba też mi się wydaje, że jest za ciemny dla mnie. Tutaj mam piękny taki cień w kremie z firmy Catrice, bardzo ładny, bardzo go lubię. Tutaj mam taki zestaw z Givenchy, który się już rozlatuje, on jest też do brwi, jak i zarazem ma też dwa cienie. Tu taki cień kiedyś był, on chyba w Glossy Box, do rozjaśnienia kącików może być.
Prime and Fine, czyli primer pod baza pod cienie. To jest taka kredka z Oriflame czarna, chyba do smoky. Kredka brązowa, jakiegoś tam Jelly Pong Pong kredka. Tu kredka taka niby też rozjaśniająca z Catrice, która u mnie się w ogóle nie sprawdza. Kredka z Catrice do brwi, dość fajna. They Are Real z Benefit. Tutaj jest ta taka, jak ja to nazywam, też maskara, ale tym razem do brwi z Bobbi Brown. Tutaj mam dwie kredki z firmy, one są Eveline. Kredka chyba z Moi? Z czego ona jest? Nie mam zielonego pojęcia, ale bardzo ładna jest. Kredka cielista, którą ostatnio kupiłam, czarna kredka z Estée Lauder. Tutaj mam z firmy Rimmel, którego praktycznie nigdy nie używam, eyeliner, bo ja nie umiem używać, więc staram się <laughs> nie robić tego. Bardzo fajna nawet baza z Essence, bardzo fajny tusz z firmy Oriflame. Brązowa kredka, nie wiem nawet do czego ona jest, ale ją wziąłam, kupiłam. Następny dość fajny tusz z Lancome, tylko niestety w wodoodpornej wersji. Tutaj jest Colossal Volume Express Smoky Eyes Maybelline, bardzo beznadziejny podkład według mnie. Tutaj jest podkład, którego jeszcze nie używałam, jest z firmy Catrice. Podkład. Co ja mówię z podkładem? To chodzi mi o maskary. Tutaj jest maskara z firmy Max Factor, ja robiłam jej recenzję i jest tragiczna według mnie. To jest znowu jakiś z Oriflame kredka do oczu. Co my tu jeszcze mamy? Jakiś tam eyeliner, grzebyczek, ten co kupowałam ostatnio z firmy Inglot. Dość fajna maskara z L'Oreala. L'Oreal zazwyczaj ma fajne maskary. Tutaj jest z Eveline. Kolorowa maskara z L'Oreala. Tutaj jest z Moi i ostatnia maskara już z L'Oreala. Więc tak to mniej więcej wygląda. Tutaj. Dobra, sobie to później fajniej według mnie powkładam, bo ja lubię, jak jest wszystko powkładane. I tutaj ostatnia rzecz, tam z tyłu będą różnego rodzaju paletki. To jest Essence, paletka z Diora, która widnieje u mnie na praktycznie ostatnich 20 filmikach czy coś takiego. To jest właśnie ona na zdjęciu. Zrobiłam taki ten sobie początek. Tu paletka ze Sleeka. Tutaj jest paletka z Oriflame, bardzo fajna.
Paletka z Moi. Kolejna paletka z Moi. Ostatnio moja nowa paletka z Moi. Bardzo fajne, żywe kolory. Paletka z Beauty UK. I tutaj mam taką paletkę, kiedyś sobie wzięłam i kupiłam. I to jest paletka z Chanel, ale to jest taki próbnik i on był nowy, tylko dlatego go kupiłam. I powiem wam, że pigmentacja jest taka sobie. I na samym końcu, jak widzicie, tam jest Naked trójka w pudełku. Ja to zawsze lubię mieć w pudełku, jak już wspominałam. A więc to było na tyle.